Ten budynek zmienił całkiem swoje oblicze. Na zewnątrz no jest po prostu odnowiony, a wewnątrz to Państwo za chwilę wszyscy zobaczycie.
Sensu nabiera budowa portu jachtowego, który jest tuż obok, w momencie, gdy tutaj powstaje takie miejsce, które będzie też miejscem dla kapitanów, żeglarzy i dla ludzi morza w ogóle.
Niech to miejsce żyje, niech to miejsce tętni tak życiem gospodarczym, ale i życiem kulturalnym. Niech to ono będzie odwiedzane.
Chciałam bardzo podziękować osobom, które od początku były z nami i nie są to wszystkie osoby, ponieważ wykupiłabym kwiaty z wszystkich kwiaciarni ze Szczecina.
Brawo! Zapraszamy Państwa do środka.
Nie no, wrażenia są kolosalne, bardzo mi się podoba budynek, zwłaszcza że byłem tu wtedy, kiedy tu jeszcze nic nie było. Była kompletna ruina. No w tej chwili widać, że obiekt wrócił na swoje miejsce. No i co ciekawe, mam nadzieję, że następne budynki będą wyglądały tak samo.
Przez te 3 lata z myślą o tym efekcie końcowym udało nam się wszystko po drodze pokonać i jakoś dotarliśmy tutaj do końca i ten efekt, który zakładaliśmy, jest praktycznie taki sam, jaki udało nam się osiągnąć.
Miałyście szorować pokład, a nie mi się tutaj szwendać.
Uważam, że Odra powinna żyć z obu stron i tu jest szansa.
Bardzo ładny obiekt. Uwielbiam te klimaty. Sam mam starą kuźnię w Beskidzie Niskim, a to jest stara rzeźnia.
Na pewno się znajdą osoby, które będą tu chciały a to hotel postawić, a to jakieś mieszkania, ponieważ to miejsce, ono nie może funkcjonować od godziny 8 do 16 czy do 17. Ono musi żyć cały czas, czyli tu na tych uliczkach pięknych, takich romantycznych, magicznych powinny powstać jakieś kawiarenki, jakieś galerie i to jest przyszłość, no. Tak jest w innych miastach.
Każdy, kto tutaj się pojawi, zobaczy tę uliczkę Wendy i pobudzi swoją wyobraźnię, to wie, że to naprawdę może być jedno z bardziej urokliwych miejsc w Szczecinie. A jeżeli do tego dołożymy fakt, że to jest tuż nad Odrą, zaraz obok mamy port jachtowy, który za chwilę będzie oddany, cudowny widok na Wały Chrobrego. Potencjał tego miejsca jest absolutnie niepowtarzalny.
Umówiliśmy się, że po świętach w takim gronie właśnie przedsiębiorców, ale i władz samorządowych spotkamy się dokładnie tutaj na takim okrągłym stole i podyskutujemy w zupełnie spokojnej atmosferze, bez mediów, na temat tego, co można zrobić.